Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy niektóre przedmioty w twoim domu mogą przeszkadzać w przyjmowaniu błogosławieństw? A co gorsza, czy nieświadomie otwierasz przestrzeń na coś znacznie bardziej mrocznego? W Wielkim Tygodniu, świętym czasie, kiedy wspomina się mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, toczy się jeszcze intensywniejsza bitwa duchowa, a większość ludzi żyje, jakby jej nie było. Ojciec Pio, jeden z największych mistyków XX wieku, doskonale o tym wiedział. Miał niezwykłą zdolność postrzegania świata duchowego. Mówił, że zło często przebrane jest w coś dobrego i że wróg nie musi wkraczać. Wystarczy, że zostawimy drzwi uchylone. Ten film to ostrzeżenie, bezpośredni przewodnik, bez zbędnych okrążeń, oparty na naukach ojca Pio i świętych, którzy podobnie jak on dostrzegali to, co niewidzialne dla ludzkiego oka. Odkryjemy 5 niebezpiecznych przedmiotów obecnych w wielu domach, które mogą działać jak prawdziwe duchowe pęknięcia. A może masz jeden z nich tuż obok siebie. Ale uwaga, to, co zostanie ujawnione, nie jest przesądami. Nie jest to przesada. To duchowe rozeznanie. W każdym rozdziale zrozumiesz prawdziwy powód, dla którego te przedmioty istnieją i jak wpływają na twoje życie. A na końcu będziesz miał jasność, aby zdecydować, czy nadal chcesz ignorować, czy może jednak chcesz działać. Pierwszy przedmiot może wydawać się niewinny, ale to właśnie dlatego działa tak dobrze. Zanim zaczniemy, zapisz się na nasz kanał i włącz dzwoneczek. Publikuję tu ekskluzywne treści o Ojcu Pio, wierze i objawieniach, które zna niewielu. Jeśli chcesz jeszcze bardziej pogłębić swoją duchową podróż, nie możesz przegapić. Możesz już widziałeś na półce u kogoś lub nawet u siebie zestaw kolorowych kamieni. Kryształy, które według niektórych pomagają oczyścić energię, przyciągnąć miłość lub chronić przed zazdrością. W wielu przypadkach są używane obok kadzideł, kart tarota, mandali lub książek o astrologii. Wszystko wydaje się niewinne, prawie poetyckie, ale dla tych, którzy widzą oczami wiary, te przedmioty niosą ze sobą inną rzeczywistość. Ojciec Pio jasno mówił, że duchowe praktyki, które nie pochodzą od Boga, nawet jeśli są opakowane w język światła i uzdrowienia, otwierają drzwi dla sił, których nie znamy. A co gorsza, te drzwi nie zamykają się łatwo. Zło nie pojawia się jako potwór. Uwodzi obietnicami mocy, kontroli i natychmiastowego dobrostanu. Wiele z tych przedmiotów jest bezpośrednio związanych z rytuałami o charakterze okultystycznym. Sama astrologia na przykład może wydawać się jedynie formą samopoznania, ale gdy jest używana jako przewodnik decyzji, zastępuje zaufanie do Boga wiarą w los zapisany w gwiazdach. To w chrześcijańskim rozumieniu jest ukrytą bałwochwalstwem. W jednej z relacji kobieta opisała, jak zaczęła mieć problemy ze snem i niewytłumaczalną lękliwość po odbyciu kursu uzdrawiania energetycznego z użyciem kryształów. W tamtym czasie wierzyła, że łączy się z czymś większym, ale gdy usłyszała, jak kapłan mówi o tych praktykach, postanowiła usunąć wszystkie związane z nimi przedmioty. Kilka dni później pokój w jej domu powrócił do stanu spokoju. Nie chodzi o demonizowanie kultur czy przedmiotów na podstawie ich wyglądu, ale o zrozumienie duchowego zamiaru stojącego za nimi. Ojciec Pio mówił, gdzie nie ma miejsca dla Boga, coś zajmie to miejsce.
Zasada jest prosta, ale wymaga odwagi. Jeśli przedmiot ma funkcję duchową, ale nie jest związany z wiarą chrześcijańską, powinien zostać usunięty. Dotyczy to amuletów, książek okultystycznych, kart do odczytów energetycznych, praktyk wzywających i przedmiotów używanych w duchowych oczyszczeniach, bez Chrystusa w centrum. W Wielkim Tygodniu usunięcie tych przedmiotów to więcej niż akt wiary. To akt przymierza. To oznaka, że Twój dom należy do Boga, że nie ma w nim miejsca na duchowe skróty ani obietnice światła, które nie pochodzą od prawdziwego światła. A teraz, gdy rozumiesz, jak te przedmioty działają, być może zauważysz, że niebezpieczeństwo nie zawsze tkwi w czymś fizycznym. Czasami jest w tym, co codziennie oglądamy, nie myśląc dwa razy. Jeśli szukasz znaku, to jest ten znak. Wiele osób utknęło w wątpliwościach dotyczących swojej wiary. Ty nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book przynosi duchowe nauki, które mogą odmienić Twoje życie. Ale pospiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link znajdziesz w komentarzach. Możesz myśleć, że największe duchowe niebezpieczeństwo tkwi w rytuałach lub przedmiotach fizycznych, ale to, co dostaje się do umysłu, może być jeszcze bardziej skuteczne i ciche. Wróg wie, że to, co oglądamy, czytamy lub słuchamy, kształtuje nasz sposób myślenia. Im bardziej to się dzieje bez świadomości, tym łatwiej znormalizować zło. Ojciec Pio ostrzegał, to, co karmi duszę, może również ją zatruć. Filmy, seriale, muzyka, a nawet książki, które wychwalają okultyzm, nieuzasadnioną przemoc, perwersję czy szydzą z wiary chrześcijańskiej, nie są tylko niewinną rozrywką. To przesłania. A każde przesłanie ma swoje duchowe pochodzenie. W dzisiejszych czasach platformy cyfrowe oferują tysiące treści, które traktują piekło jak żart, demona jako sympatyczną postać, a grzech jako wolność. Piosenki, które powtarzają teksty pełne nienawiści, niekontrolowanej seksualności czy wyraźnych wezwań. Filmy i seriale, w których zły staje się bohaterem, pod warunkiem, że jest stylowy lub niedoceniony. Pewien młody człowiek opowiedział mi, że po maratonie popularnego serialu o czarownicach zaczął mieć ciągłe koszmary. Na początku uważał to za zbieg okoliczności, ale zauważył, że im więcej konsumował tego typu treści, tym ciężej czuł się w domu. W końcu postanowił przestać. Po kilku dniach objawy ustąpiły. To nie jest odosobniony przypadek. Powtarzana ekspozycja na tego typu materiały osłabia ducha, znieczula rozeznanie. Przestajesz dostrzegać to, co wcześniej cię niepokoiło. A gdy się orientujesz, zaczynasz się śmiać z scen, które kiedyś uważałeś za święte. Oczywiście nie mówimy tu o cenzurze czy paranoi. Chodzi o duchowy filtr. Czy wrzuciłbyś śmieci do jedzenia swoich dzieci? Nie. Więc dlaczego akceptować to w swojej duszy? W czasie Wielkiego Tygodnia zachęta jest jasna. Pościć także od tego, co karmi ducha ciemnością. Wymienić to, co otępia, na to, co buduje.
Czytać o życiu świętych, oglądać filmy mówiące o męce Chrystusa, słuchać muzyki, która podnosi, oczyszcza umysł. Sam ojcie symbole, takie jak oko greckie, ręka Fatimy, czy nawet figury bóstw z innych religii, są często wykorzystywane jako dekoracja. Niemniej jednak większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, co naprawdę te obiekty reprezentują. Ojciec Pio mówił o tym, jak symbole mogą być duchowymi drzwiami, nawet gdy są zamaskowane jako estetyczne lub egzotyczne elementy. Te obiekty nie są jedynie ozdobami, niosą ze sobą energię ich twórców i często intencje tych, którzy je wykorzystują. A kiedy te intencje nie pochodzą od Boga, konsekwencje mogą być poważne. Wyobraź sobie, że masz rzeźbę Buddy w swoim salonie. Dla wielu osób jest to jedynie orientalna figura, coś kulturowo interesującego. Ale dla tych, którzy rozumieją duchowe realia, wiadomo, że Budda, jak każdy idol, niesie ze sobą energię, która nie pochodzi od Boga. Każdy symbol z innej religii lub praktyki ezoterycznej może nosić intencję, która oddala twój dom od boskiej ochrony. Innym przykładem jest oko greckie. Ten symbol często kojarzy się z ochroną przed zawiścią, ale duchowo ma korzenie w okultyzmie. Nieważne, jak piękny jest fakt, że niesie ze sobą przesłanie, które nie jest chrześcijańskie. Nie możemy zapominać, że ojciec Pio nigdy nie dał się zwieść pozorom czy powierzchownym symbolom. Dla niego wszystko, co odciągało uwagę od krzyża Chrystusa, stanowiło zagrożenie dla ducha. Jest też kwestia obrazów świętych, które są używane w niewłaściwy sposób jako obiekty czci w rytuałach, które nie mają związku z wiarą chrześcijańską. Te przedmioty stają się idolami. Ojciec Pio zwracał uwagę na to, że nasza dewocja powinna być skierowana tylko do Boga, a wszystko, co mogłoby nas od tego odciągnąć, powinno zostać usunięte. Rozumiem, że wiele z tych obiektów ma wartość sentymentalną. Czasami są to dziedzictwa rodzinne lub prezenty z odległych miejsc. Ale musimy zrozumieć, że nasza wiara wymaga czystości. Nie możemy pozwolić, aby obiekty pogańskiego kultu lub ezoteryki mieszały się z tym, co święte. W Wielkim Tygodniu, w czasie tak intensywnym i głębokiej refleksji, nadszedł czas na bardziej świadome oczyszczenie. Usunięcie tych figur i symboli nie jest aktem braku szacunku dla innych kultur, ale ochroną naszej własnej wiary. Nie chodzi o odrzucenie tego, co piękne czy inne, ale o ochronę tego, co istotne, naszej więzi z Bogiem. Zastanów się teraz, jaki jest prawdziwy cel tych obiektów w twoim życiu. Przybliżają cię do Boga, czy oddalają od Niego? Nie wszystko, co wnosimy do domu, zostało wybrane przez nas. Niektóre obiekty przychodzą jako prezenty, pamiątki z podróży lub rodzinne dziedzictwa, a za nimi może kryć się znacznie więcej niż tylko wartość emocjonalna. Może być tam cicha, często ignorowana, ale głęboko aktywna duchowa ładunek. Ojciec Pio mówił, że zło przylega do rzeczy jak zapach do odzieży. Nie widzisz go, ale on pozostaje. Kiedy otrzymujemy coś, co należało do kogoś zaangażowanego w wątpliwe duchowe praktyki, czy to spirytystyczne, okultystyczne, czy też po prostu styl życia daleki od Boga, potrzebny jest discernment. Intencja pierwotnego obiektu nadal echem odbija się w naszym życiu. Pewna kobieta opowiedziała, że odziedziczyła naszyjnik po swojej babci, która była praktykującą magii białej.
Mimo wartości sentymentalnej zawsze czuła coś dziwnego, gdy go nosiła. Trudno było jej wyjaśnić, dlaczego jej humor się zmieniał. Dopiero kiedy kapłan zapytał, czy poświęciłaś ten obiekt Bogu? Zrozumiała, że coś jest nie tak. Odpowiedź na to pytanie była początkiem zmiany. Nie tylko pozbyła się naszyjnika, ale także pobłogosławiła cały dom. I lekkość, która powróciła do otoczenia, była wyraźna. Prezenty również mogą nosić intencje. Czasami są ofiarowywane z ukrytą zazdrością lub nawet z energią skażoną urazą, dumą czy emocjonalną manipulacją. W takich przypadkach trzymanie obiektu dla zasady może kosztować dużo duchowo. Wielki Tydzień to idealny czas na takie oczyszczenie. Czas na oderwanie się. Nie tylko od grzechu, ale od wszystkiego, co go karmi, nawet jeśli jest to ukryte. Przeanalizowanie odziedziczonych lub otrzymanych obiektów, zadając sobie pytanie, czy to przybliża mnie do Boga, czy to przynosi pokój w otoczeniu, może być krokiem, który brakuje, aby przerwać negatywny duchowy cykl. A jeśli do tej pory mówiliśmy o obiektach z ukrytymi historiami lub symbolicznymi znaczeniami, co powiedzieć o tych, które wprost reprezentują zło? Maski, lalki i groteskowe figury często są postrzegane jako sztuka lub folklor, ale duch, który niosą, nie jest neutralny. Wśród najbardziej ignorowanych, a zarazem niebezpiecznych obiektów znajdują się te, które bezpośrednio reprezentują groteskę, demoniczność czy perwersję. Wiele z nich trafia do domu jako egzotyczna sztuka, pamiątki z podróży lub elementy kolekcji. Ale mało kto dostrzega, że forma wpływa na ducha, a niektóre obrazy, choćby były stylizowane, stworzone zostały, by wywoływać dyskomfort lub kult. Ojciec Pio wiedział, że zło często się maskuje, ale czasem objawia się bez filtrów i mimo to nie jest traktowane poważnie. Maski plemienne używane w rytuałach pogańskich, lalki o demonicznych cechach, rzeźby z zniekształconymi twarzami czy przedstawienia stworzeń nawiązujących bezpośrednio do piekła. Wszystkie te elementy niosą ze sobą obecność, a ta obecność jest niekompatybilna z domem, który pragnie być miejscem pokoju Bożego. Nie chodzi o estetykę, chodzi o duchowość. W wielu relacjach osoby żyjące w towarzystwie tego typu obiektów zgłaszały odczucia ciężkości w otoczeniu, obecność opresji, częste koszmary, czy nawet wzrost irytacji wśród domowników. Gdy te obiekty zostały usunięte, a dom pobłogosławiony, objawy znikały. To nie jest przypadek, to duchowa spójność. Pewien młody człowiek opowiadał, że kolekcjonował lalki z horrorów od nastolatka. Postacie z filmów, groteskowe figury, zniekształcone twarze. Przez lata uważał to za hobby. Ale po rozpoczęciu drogi pojednania z wiarą zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak. Pokój, mimo że czysty, wydawał się ponury. Modlitwa nie płynęła. Kiedy zdecydował się pozbyć swojej kolekcji, zmiana była niemal natychmiastowa. To tak, jakby otoczenie zaczęło oddychać na nowo. Estetyka ma moc. Obrazy, które umieszczamy na ścianach, mówią cały czas, nawet w milczeniu. Dom, który pragnie być świętą ziemią, musi być intencjonalny w każdym detalu. Nie chodzi o życie w strachu, ale o rozróżnienie.
Jeśli coś reprezentuje zło, nawet jeśli przebrane za sztukę, powinno zniknąć. A teraz, gdy znasz już 5 punktów, pozostaje pytanie, co zmieni się w twoim domu, zanim ten wielki tydzień i co najważniejsze. Zrozumiałeś, że usunięcie tych przedmiotów nie dotyczy strachu, lecz wierności. Chodzi o to, aby uczynić swój dom miejscem poświęconym. Ojciec Pio mówił, diabeł jest jak pies na smyczy. Nie może ugryźć, chyba że podejdziesz zbyt blisko. Utrzymując niektóre przedmioty, nawet z przywiązania, niedbałości lub niewiedzy, zbliżamy się zbytnio. Dlatego Wielki Tydzień to idealny moment na dokonanie tej oczyszczającej pracy. To nie jest tylko zewnętrzne, to także wewnętrzne. Może zastanawiasz się, od czego zacząć. Odpowiedź jest prosta. Zacznij z odwagą. Proś o rozeznanie w modlitwie. Przejdź przez każdy pokój i obserwuj go nowymi oczami. Jeśli coś cię niepokoi, nawet lekko, traktuj to poważnie. Pamiętaj, gdy usuwasz przedmiot, módl się. Oddaj to. Poświęć to miejsce Bogu. Twój dom powinien być miejscem pokoju, schronieniem, miejscem modlitwy. A jeśli coś tam przeszkadza, czas to puścić. Jeśli ten tekst cię poruszył, podziel się nim. Ktoś bliski może zmagać się z tą samą walką, nie wiedząc, gdzie tkwi problem. A jeśli chcesz jeszcze bardziej zgłębić temat, w następnym wideo omówimy, jak błogosławić każdy kąt domu, krok po kroku, z modlitwami, które naprawdę działają. Do tego czasu pamiętaj, zło nie ukrywa się w ciemności, ukrywa się w nawyku.